Witajcie dzieci! Dziś przeczytam wam bajkę Gdzie jest Nemo? pod tytułem Uroczystość wprowadzenia Po wczorajszej uroczystości wprowadzenia Nemo wciąż miał na pyszczku uśmiech zadowolenia Należy do klubu! pomyślał z dumą Rekinie bajt! Co sądzisz o wczorajszej ceremonii? zapytała Jill Była wspaniała! wykrzyknął Nemo Szkoda, że nie było Flo! Deb się zamyśliła Ale ona rzadko pojawia się wieczorami a Tobie, mały, która część podobała się najbardziej? – dopytywał się Quiz. Najlepsze było płynięcie na górę wana Vana Haha. Ha. Nemo starał się wymówić to trudne słowo. Vana ho, koladzi, powiedziała Bloud. Właśnie potaknęła pić. Ja też miło wspominam moją pierwszą wspinaczkę. Zastanawiam się, kto wymyślił tę nazwę? – zapytał Nemo. Bubbles wskazała na. Gurgleja, który wskazał na Pitch, a ta wskazała na Deb, która z kolei wskazała na Flo. Wydaje mi się, że wszyscy to wymyśliliśmy, powiedziała Deb, zruszając ramionami. A skąd wzięła się nazwa Pierścienie Ognia, jeśli nie ma tam ognia? pytał dalej Nemo. Widzisz, to dlatego, że... Sama nie wiem, przyznała Pitch. Więc kto to wymyślił? zapytał Nemo. Czy to nie wy wymyśliliście tę uroczystość? – Wydaje mi się, że Bubbles wymyśliła pierścienie ognia – powiedział Gurgli. – Czy nie są piękne? – nagle zachwyciła się Bubbles. – Uważam, że to bardzo niehigieniczne – pływać w czyichś bąbelkach – narzekał Gurgli. – Więc wymyśliłem śpiewaną część ceremonii. To bardzo oczyszczające dla ciała i umysłu. Powoduje też lepszy przepływ w węgla przez skrzela. – To całkiem logiczne – stwierdził Nemo – Choć tak naprawdę to nie było wcale logiczne. Nie zapomnijcie o algach, dodała Pitch. Och, to żadna tajemnica, wyznała Deb. Lubię od czasu do czasu przyłożyć komuś starym pękiem alg. I aby to zademonstrować, patnęła Blood, która natychmiast zaczęła puchnąć. Czy to było konieczne? Zapytała Blood. Co będę robił podczas następnej ceremonii? Chciał wiedzieć Nemo. Mam nadzieję, że następnej ceremonii nie będzie. Zwłaszcza jeśli uda się nam stąd wydostać, rekinie bajt, odpowiedziała Gil. No cóż, nigdy nie wiadomo, powiedziała smutno Deb. Może pojawi się Flo. Wszyscy łącznie w Nemu przewrócili oczami. A teraz posłuchajcie bajki Mój brat niedźwiedź pod tytułem I pobiegli. Rut i Tuk patrzyli z niedowierzaniem na kodę małego niedźwiadka, który podróżował wraz z Kenajem. – Co robisz? – zapytali. – Koda przygląda się krocionogom – odpowiedział Kenai. Niedźwiadek Koda spojrzał w ich stronę. – One się ścigają – powiedział. – O rety, nie wiedziałem, że krocionogi potrafią się ścigać. Ród zdawał się zaskoczony. – Wszyscy potrafią się ścigać – wyjaśnił Tuk Rutkowi. – Nawet takie głupki jak ty. – To wspaniale – wykrzyknął ucieszony Koda. – Zrobimy wyścigi łosi. Zobaczymy, który z was jest szybszy. Tak, to świetny pomysł, odparł Rut, wyciągając swoje długie nogi. Wielki północny wyścig łosi roku. Jaki mamy teraz rok? Skąd mam wiedzieć? Odparł tuk. Chłopaki, krzyknął koda. Szkoda czasu, na miejsca, gotowi, start. Oboło się stały nieruchomo, wpatrując się w kodę. A dokąd biegniemy? Zapytał Rut. Wszystko jedno dokąd, zawołał koda. To jest wyścig, zapomniałeś? Ach, tak, jasne. Tuk zrobił krok do przodu. Chodź Ród, trzymaj się blisko mnie. Nie, nie możesz mu mówić, żeby trzymał się blisko, tłumaczył Koda. Musisz uciec jak najdalej od niego, jeśli chcesz wygrać. Tuk wystartował galopem, ale Rud niestety dalej stał w miejscu. A ty? Zapytał Kenai. – nie biegniesz za nim? Bied za nim? Po co? Zapytał zakłopotany łoś. Koda jęknął z rozpaczy. Bo tak się właśnie robi na wyścigach. Ach tak, zrozumiał wreszcie Rut i ruszył w pogoń za Tukiem. Dwa niedźwiedzie spojrzały na siebie. Nawet krocionogi mają większe pojęcie o wyścigach, szepnął Koda. Chodźmy za nimi, zaproponował Kenai. Najpierw spotkali Tuka, który stanął, aby zjeść kilka gałązek. Potem natknęli się na Ruta, który tarzał się w błocie. Następnie Tuk dogonił Ruta i zaczęli plotkować o wiewiórkach. W końcu niedźwiedzie zrezygnowały. Może nie wszystkie zwierzęta potrafią się ścigać, powiedział smutno Koda. Kenaj widział, że mały niedźwiedź jest rozczarowany, więc powiedział. Może masz rację, ale mam pewien pomysł. Jaki? dopytywał się Koda. Ścigajmy się do rzeki, zawołał wysoko Kenaj i wystartował. A za nim pobiegł Koda, chichocząc cały czas. Do zobaczenia!